No i słuchajcie, słuchajcie, mamy puentę. Zobaczcie, co kupiliśmy. Ledwo co udało się w Słubicach kupić kukurydzę. Co dziwne, e, zawsze są dostępne. A tutaj w firmie Biedronka, czyli w supermarkecie Biedronka, jako jedyne, jedyny punkt w Słubicach, e, udało nam się kupić prawdziwą kukurydzę, którą pomalutku zatopimy w ramę, w ramę e, tego obrazu. O. Zrobimy takie o. Okej. Zobaczcie, jak ona pięknie nam zaczyna pracować, ta kukurydza tutaj. O, zobaczcie, co się dzieje. No. Dobrze. Będziemy musieli jeszcze nałożyć jednak taką cieniutką warstwę farbą, by to jeszcze wszystko ładnie wyizolować, wygładzić. O.